Zapraszam Was na kolejny wypad nad Ciemięgę. To taka moja lokalna rzeczka. Byliśmy już tutaj kilka razy, ale Ciemięga nie zawodzi, o czym się wkrótce przekonacie. Rzeczka jest naprawdę na tym etapie zwykłym strumieniem, lubianym przez przeróżne zwierzęta, <laughs> przeze mnie. Momentami przypomina babrzysko, ale wśród tych szuwarów, wśród tej zieloności znajdują się takie metalowe skarby. Więc słuchajcie, kupiłam działkę, mieszkam w pięknej okolicy, oddycham świeżym powietrzem, mikroklimat nałęczowski i ta przecudnej urody czysta rzeczka, no umówmy się, strumyczek. I jeszcze mam takie korzyści. Tak wygląda moja rzeczka bez roślinności jesienią. No ale teraz mamy wiosnę, wszędzie przepych pokrzyw, burzanów, łopianów, czego tam tylko dusza zapragnie, to znaleźć może. I chodzimy sobie tam, ja i mój magnes. Czasami towarzyszy nam Marysia i wybieramy przeróżne ostre przedmioty. Miałam też akcję oczyszczania ze śmieci, bo chociaż jesteśmy tak blisko źródła i właśnie na takim wyjątkowym obszarze ciągle coś tutaj się wypływa, chyba z głębin ziemi. No więc my to wychwytujemy, izolujemy i niszczymy, niszczymy, niszczymy przy pomocy punktu skupu złomu i pszoka. Sami zobaczcie, kilkanaście zarzutów i za każdym razem coś nowego. Gwoźdź cienki, gwóźdź gruby, krótki, krzywy, gwóźdź, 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 ale za każdym razem, mam nadzieję, jest ich coraz mniej, coraz mniej szans na to, że ktoś wstanie na tym gwoździu i się skaleczy, że ktoś się ukuje w nozdrza albo w dziób jakieś małe kacze czy inne bobrze. Ja to wybiorę. Jestem mocniejsza niż te podziemne zapasy gwoździ. Ale są też jakieś okucia.
Jak ktoś wie, to niech się cieszy. <laughs> Ja nie wiem, dla mnie to wszystko są niepotrzebne elementy, które należy wyłowić. Króciutka chwila na zwilżenie gardziołka czystą wodą, czystszą niż ta w Ciemiędze. I łowimy dalej. Trafiła nam się i perła wśród tego metalu. Także kochani, myślę, że około 3 kg wpadło, bo już raz musiałam swoją tymczasową bazę opróżnić, bo <laughs> reklamówka nie dawała już tego pomieścić, więc wrzuciłam do innego sortownika, zbieracza. No i bawimy się dalej. Serdecznie Was pozdrawiam z czystego, słynącego mikroklimatem nałęczowskiego obszaru. I zapewniam, że za każdą moją wizytą jest coraz czyściej.